Jeden, kręcimy. Akcja!
Dzień dobry popołudnie Państwu. Dzisiaj zaprezentujemy Street View, usługę poruszania się po
Wie pan, ja też mam laptopa.
O, bardzo dobrze.
miastach.
Dziękujemy.
Wchodzimy na, otwieramy przeglądarkę, na przykład Google. Wpisujemy w pasek wyszukiwania Google Maps.
Ja będę robić, nie? Tylko poczekaj, muszę wyjść.
Wybieramy pierwszy link z mapy Google Maps. Otwieram się mapa. W tym wypadku jesteśmy zlokalizowani w Warszawie. E, sieć Wi-Fi pokazuje nam miasto Warszawa, ale wpiszemy sobie na przykład Zamość.
Niesamowite.
Jezu, ja też umiem.
Fajne.
O, i koleżanka już zaczyna łapać, o co chodzi.
Zamość.
A czy można inną miejscowość też wpisać?
Możemy wpisać dowolną miejscowość, jaka istnieje na świecie.
Wow, to spróbuję wpisać Szczekociny kiedyś.
Tak, naprawdę. I Lądek Zdrój.
Poproszę, jaką inną?
Yy, może Szczekociny?
Szczekociny.
Proszę bardzo.
Będą
A w Szczekocinach jeździły rowery Google?
jeździły? Nie wiem, zobaczymy.
Dobrze.
O.
Moment, bo to tak.
Niech pan tak szybko nie dyktuje, bo ja nie mogę zadążyć.
A.
Bo to jest
Yy,
Anuluj.
bardzo trudne zagadnienie, my
O.
zapisz yy, Szczekociny.
nie możemy tak szybko.
Sz, C, E, K, O, C, N.
Si.
I co trzeba?
Enterek.
A Enter trzeba nacisnąć, tak?
Boże, proszę pana, to tak szybko
Tak, enterek był.
Tak, tak pan szybko pokazuje,
pokazało.
Ależ to
I mamy.
ale pan to umie.
pędzi, ale to leci.
Pan to musi dużo umieć. Yy, to są Szczekociny?
Mamy na ekranie Maca
Tak, faktycznie.
Nasze zdziwienia też nagrywa.
pisanie Szczekociny, wyznacz trasę, zapisz, ale również mamy informację o Street View, czyli wycieczce
Będzie ludzik chodził.
Będzie ludzi chodzić.
po ulicy
Jaki ludzi?
A, bo Street to ulica.
Tak.
w wymiarze trzy D.
A.
Tak słyszałem kiedyś.
Klikamy, najeżdżamy myszą na Street View.
Ja słyszałam, że tam taki ludzik chodzi. Pokaże pan?
I w okna zagląda.
Ludzik jest tu, tak zwany Pacman.
A,
A pokaże pan, jak on chodzi.
A, to ten!
to ten.
Pokaże nam pan, jak
Tyle o
O, ja
chodzi?
tym w telewizji
Proszę bardzo.
mówią.
mówili, a ja, a to
A to jest to!
Państwo przeoczyli jedną
to.
Patrzcie.
informację. Klikamy Street View i mamy trójwymiarowy, trójwymiarowy obraz Szczekocin.
A jak ktoś by tam był w tych krzakach?
Jak tak pięknie w tych
Je.
I patrzymy na cały ekran.
Szczekocinach.
Tutaj mamy zdjęcia, na dole pasek.
A da się krzaki przesunąć?
Tutaj mamy mapkę, miniaturę mapki Szczekocin, gdzie, w którym miejscu się znajdujemy.
Jezu, tam jezioro jest.
To jezioro takie niebieskie?
Ilica chyba. Znaczy, y, tam podobno rzek...
Może zalana ulica teraz po opadach.
Tak, tak, myślę, że tak.
Dobrze, tak. I teraz jak tu...
No pięknie.
O. I
Jak się kręci.
poruszając myszą, kursorem myszy, możemy odwracać się w lewo, w prawo. Idąc, no chodź tu, chodź tu bliżej, o.
A czy mogę spróbować? Ale nie zepsuje się jakby, żebym do Lądka Zdroju nie przebiegła.
Proszę bardzo. Nic się nie zepsuje.
Brawo.
O, i to kliknięcie na
I tak wygląda nauka Street View. Kończymy dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku dowiemy się jak.
Dostać się.
Popatrzeć na Ziemię z satelity.
Wow! Satelity! To nie możemy się doczekać. Czy Danielu też się nie możesz doczekać?
Tak, spotkamy się jutro o tej samej
Nie mogę się doczekać.
To spotkamy się jutro.
porze.
Do widzenia, kochani.
Na pewno tu będziemy.
Do zobaczenia.
Jutro.
Miłego. Do jutra. Cześć.
Plac ostatni.
Pa, pa.